Myślę, że teraz już wszyscy możemy to oficjalnie powiedzieć. Mamy to! 100 tysięcy dolarów za bitcoina po raz pierwszy. 100 tysięcy dolarów zostało historycznie osiągnięte. Dla mnie jest to trzecia historyczna pozycja. Obserwowałem 1000, obserwowałem 10 tysięcy i mam nadzieję, że wspólnie będziemy obserwować kiedyś milion. Nie mieli racji wszyscy ci, którzy mówili, że Bitcoin nigdy nie osiągnie 100 tysięcy dolarów, zaczynając od Craiga Wrighta poprzez wszystkie zaorskie koszele i innych wszystkich wieszczy zagłady. 100 tysięcy, proszę Państwa, po raz pierwszy, nawet 104 tysiące było. A co dalej? A dalej świetlana przyszłość. Oczywiście po drodze będą korekty, po drodze będą zwątpienia, po drodze będą wszelkiego rodzaju chwile, gdzie będą okazje, żeby tego bitcoina dokupić. A kiedy ta korekta? Tego tak naprawdę nikt nie wie, więc nie wierzcie wszelkiego rodzaju proroków, bo nieznane